Wczoraj odbyły się uroczystości pogrzebowe papieża Franciszka w Watykanie. No i oczywiście w związku z tą całą uroczystością i z oddaniem tak zwanej ostatniej drogi komu, no, osoby świadome wiedzą, że tam już nic nie ma, to jest tak naprawdę oddanie tak w ostatniej drodze tej czci osobie, która rządziła do tej pory, bo prawdopodobnie nie ma tam w tym ciele już żadnej energii, ona po prostu się wyłączyła i odeszła z tego świata. No i na te uroczystości pogrzebowe zjechali politycy z całego świata. No i wczoraj oczywiście, jak ktoś interesuje się trochę i siedzi w tych informacjach okołopolitycznych, zauważył taką rzecz, że Szymon Hołownia zrobił sobie selfie na pogrzebie. Zrobił się z tego wielki rumor, wielka awantura, że jak to, że trochę powagi i tak dalej. Czytamy. Szymon Hołownia zapytany, czy robił selfie podczas ceremonii pogrzebowej, zapewnił, że nie ma zwyczaju robić tego typu zdjęć. Zrobiłem zdjęcie, wychodząc z bazyliki, całego tłumu, który był na placu Świętego Piotra. Zresztą wielu też polityków wychodziło za mną i robiło zdjęcia. I teraz, oczywiście, <laughs> mamy selfie prezydenta, znaczy selfie kandydata na prezydenta, ale żeby nie było tak słodko, żebyście tylko mówili o tym, o Hołowni, zdjęcia zrobił sobie z grupy z opozycji poseł PiS Michał Wójcik i Roman Giertych. I nie byłoby w tym nic dziwnego. A dziwnego, nie dziwnego. Czy tak powinno być, czy nie, zostawiam wam to ocenie. Wiadomo, jest to uroczystość pogrzebowa, powinniśmy mieć troszkę powagi, powinniśmy zachowywać się trochę poważnie. I nie wiem, i teraz puenta tego wszystkiego, nie wiem, dlaczego taki rumor wyszedł, bo co, bo to jest przyszły, może być przyszły prezydent, jest to na pewno kandydat na prezydenta, posłowie naszego rządu, no jak małe dzieci, tak, wyjechały i po prostu cykamy zdjęcia, jestem w końcu w Watykanie, cykam zdjęcia. Ale nikt głośno nie mówi o tym, że na tych uroczystościach pogrzebowych, kiedy pojawił się prezydent Ukrainy Zełenski, to wszyscy zaczęli bić brawo. I teraz nie wiadomo, czy papież Franciszek, znaczy to, co zostało z papieża Franciszka, znaczy tak, to, co już zostało na tej ziemi z papieża Franciszka, mam nadzieję, że nikogo nie urażę, nie poczuł się nagle, o, biją mi brawo, że odchodzę z tego świata. Co o tym myślicie? Miłego dnia, cześć.